Ostatnio też miałeś dosyć taki ciężki wypadek. Na szczęście nic się nie stało, ale czy to jakoś wpłynęło na twoje życie?
Wiesz co, czy wpłynęło na moje życie? Wpłynęło na moje życie tak, że byłem w szoku. Powiem ci tak w skrócie. Facet, który wziął na lawecie moje auto, ukradł mi rzeczy z tego auta. Auto, które, no wiadomo, że swoją drogą BMW X7, bardzo pancerne auto. Pewnie jakbym jeździł może w mniejszym autku, to może jakieś by były straszniejsze rzeczy. Natomiast zobacz, płacę bardzo duże ubezpieczenie. Jak chcą ci firmy ubezpieczeniowe sprzedać ubezpieczenie, to mówią, że masz auto od razu od ręki, laweta, na dobrą sprawę ta laweta ani od razu nie była. To takie, mówię, plusy i minusy życia codziennego, z którym każdy z nas się boryka. Auto zastępcze wcale nie przyjechało tak szybko, także te firmy ubezpieczeniowe, jak chcą sprzedać ci polisę, to są pierwsze, a do realizacji tego wszystkiego auto, które ma no, potłuczenia zderzaków i tego typu rzeczy od 15 lipca dalej stoi na warsztacie. Ja mam jeszcze 10 innych aut, natomiast taki codzienny Kowalski, gdyby zarabiał załóżmy 5 tysięcy, 3 tysiące na leasing by płacił, czy jakieś inne koszta i tego auto by mu stało na warsztacie trzeci miesiąc czy drugi, no to wiesz, to jednak są pewnego rodzaju niedogodności.
Ale w ogóle masz problem, żeby na przykład teraz odzyskać ubezpieczenie?
Nie, najmniejszego, wszystko jest superancko, tylko po prostu troszeczkę irytuje mnie czas i troszkę mnie irytuje podejście tych firm ubezpieczeniowych w tej materii, w której ja przeżyłem to, nie?
Dobrze, że o tym mówisz głośno.
Musisz się tłumaczyć, że to. Nie podoba mi się to. Jak płacisz tyle kasy za ubezpieczenie, to powinieneś sobie drinka strzelić, peta odpalić i wszystko powinni ci podstawić. Takiego założenia jestem.